Cześć, z tej strony Kijo. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam naszą trasę. Jedną z naszych tras zaczyna się akurat właśnie w tym miejscu. Jest tutaj taka górka. Się rozpędzę. Nie rozpędzi się tak bardzo, bo nie można się aż tak bardzo rozpędzić, ponieważ tutaj jest taki skręt nawet mocny. Taka jakby barierka, nie banda. Nie można tego nazwać bandą. I tutaj już jest taki już konkretniejszy zjazd. Rozpędzamy się. I tutaj jest banda. Tak. Banda zrobiona przeze mnie i Oskara. Tam jest jeszcze taki pump track, ale to pokażemy. Taki mini pump track to pokażemy w następnym odcinku. I tak, tą bandę robiłem ja z Oskarem. Ogólnie tą trasę robiłem ja, Oskar i nasi koledzy. Między innymi na przykład Ekstremalny Kasztan. Serdecznie zapraszam na jego kanał. Tak. Ale przejdźmy do rzeczy. Trasa prowadzi tutaj. Po drodze jest taka mała hopka. Znaczy to jest taka duża hopka, mała skocznia. Nie da się tego jakby opisać. Takie coś. I trasa prowadzi tutaj, pomiędzy takimi <laughs> drzewkami. Tak. No tutaj kolejny taki skręt. Malutki, tylko odbicie. Tak, tutaj była banda. Są ślady po bandzie. Była tutaj, ale przez tego ekstremalnego kasztana zrobiona, ale niestety musieliśmy ją rozwalić, bo była niepotrzebna po prostu. Chcecie zobaczyć, co jest dalej? Zapraszam do kolejnych odcinków.